Bracia Golec pragną podziękować mamie za miłość. Z okazji osiemdziesiątych urodzin seniorki przygotowali niezwykły prezent. Tacy synowie to skarb wykrzyknik. Nestorka rodu Golców wkrótce będzie celebrować okrągły jubileusz.
Z tej okazji czeka ją miła niespodzianka. Mama lubi podróżować, sporą część świata już zwiedziła. Gdzie nie była? W Meksyku, w Jerozolimie na pielgrzymce. Teraz chcemy jej pokazać ładny kawałek Polski.
W maju zawieziemy ją do sanatorium, zdradza Dobremu Tygodniowi Paweł Golec, czterdzieści cztery L. Ale to dopiero początek prezentów, jakie synowie wraz z rodzinami przygotowali dla pani Ireny z okazji jej osiemdziesiątych
Urodzin przypadających dwudziestego piątego marca. W zeszłym roku wyremontowaliśmy mamie dom z zewnątrz, teraz będzie remont wewnątrz. Chcemy, żeby miejsce, które tak bardzo kocha, wyglądało idealnie, mówią synowie.
Braci Golców jest czterech, Staszek, Rafał i bliźniacy, Łukasz i Paweł. Wychowywali się w Milówce. W ich domu się nie przelewało. Żyliśmy skromnie. Tata pracował w hucie, a mama, żeby dojechać do zakładów tekstylnych w Bielsku Białej, wstawała o godzinie cztery rano i tak przez trzydzieści pięć lat.
Rodzice uprawiali też rolę, chociaż w górach ziemia nie rozpieszcza. Gleba szóstej kategorii ledwie szczypiorek urośnie, wspominał w jednym z wywiadów Paweł. Kropka na dodatek dotknęła ich wielka tragedia. Gdy mieliśmy po czternaście lat, tata umarł. Odszedł zdecydowanie za wcześnie. Rak wątroby pokonał go w ciągu miesiąca, wyznaje muzyk.
Pani Irena została sama z czwórką dzieci, i mimo że jej życie jej nie rozpieszczało, była dla synów wielkim wsparciem. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych Paweł i Łukasz założyli zespół Golec Orkiestra. Wielu producentów mówiło, że nie wróżą im sukcesu, że muzyka ludowa się nie sprzeda.
Mama zachęcała, by się nie poddawali. Zakasali rękawy. Pani Irena i bracia składali i pakowali kasety magnetofonowe. Pomagała też babcia Helenka. Wreszcie w rodzinnej Milówce stworzyli własną firmę fonograficzną Golec Fabryka.
Wychowano nas w duchu rodzinnego ciepła, poszanowania tradycyjnych wartości. Myślę, że to zaplecze nie tylko świadczy o nas, ale też pomaga nam żyć, mówi Paweł. Rodzina to najwspanialsza rzecz na świecie. My możemy jedynie podziękować rodzicom, mamie, za to, że stworzyli nam taki dom i tak nas wychowali.
dwudziestego piątego marca będzie wyjątkowa okazja, by powiedzieć, dziękuję wykrzyknik apostrof.